Scenariusz często jest ten sam. Właściciele jadą na wymarzony urlop, a ich pies czy kot z przytulnego legowiska ląduje na ulicy. Latem liczba zwierząt w schroniskach niestety rośnie. Tak również jest w Tychach. Obecnie przybywa tutaj blisko sto sześćdziesiąt psów i kotów. Rekordowo dużo psów w tym roku trafiło tutaj w maju, bo aż pięćdziesiąt. W tym miesiącu przyjęto już dwadzieścia sześć psów i siedem kotów.
W tym roku można potwierdzić tezę, że wakacje wpłynęły na stan zwierząt w schronisku. Praktycznie nie ma dnia, w którym nie musielibyśmy przygotować kolejnego posłania dla, dla przyjmowanego nowego zwierzaka.
Do schroniska dla bezdomnych zwierząt tyskie psy i koty trafiają w różnych okolicznościach. Oprócz tych porzuconych często przywożone są też zwierzęta, które po prostu uciekły właścicielowi lub te, które zbłądziły i nie były w stanie odnaleźć drogi do domu.
Schronisko powinno być miejscem czasowego przebywania zwierząt, dlatego zachęcamy wszystkich Państwa do adopcji, żeby nasze zwierzaki nie musiały spędzać tu reszty życia, tylko żeby po wymaganej krótkiej kwarantannie i czasie przeznaczonym na wykonanie niezbędnych zabiegów od razu znalazły się w nowych domach z kochającymi je ludźmi.
Mieszkańcy sami też przywożą psy, które biegają po osiedlach, nie mogąc odnaleźć swojego pana. Wiele takich przypadków kończy się happy endem. Tylko w maju dziewiętnaście piesków wydano ich właścicielom. Często padają pytania, jak pomóc schronisku i jego podopiecznym. Pracownicy jak mantrę powtarzają.
Najlepsze, co można zrobić dla naszych podopiecznych, to zapewnić dom choćby dla jednego z nich, bo to jest im najbardziej potrzebne i to właśnie tego nie mogą dać im ani pracownicy, ani gmina, która finansuje naszą, naszą działalność. To jest właśnie ten prawdziwy dom i o to najbardziej, na tym najbardziej nam zależy i o to prosimy.
Zwierzę w domu to nie tylko przyjemność, ale i obowiązek. Musimy zastanowić się, czy będziemy w stanie sprostać tej opiece, czy nie staniemy przed dylematem, co zrobić z pieskiem czy kotkiem, gdy będziemy chcieli wyjechać na wakacje. Zapraszamy na stronę internetową schronisko kropka tychy kropka p l, gdzie można poznać część podopiecznych schroniska.
Różnie, różne są tutaj sytuacje.